No i wracamy nowym nabytkiem, ale panowie, jestem na pełne gacie mam, powiem wam tyle. Jest taki mróz, co chwilę nam zamarza paliwo w układzie paliwowym i niestety, ale stajemy. Nie wiem, na ile nam pomoże, na ile się uda dojechać. Silnik jest już zagrzany, mamy ponad 80 stopni, 40 minut chodził nowy kombajn na postoju, grzał się, nic się nie działo, tylko daliśmy trochę gazu, 20 metrów od lawety z gaz. Podczas załadunku dzisiaj w nocy przyłapało minus 15. Kurczę, odpala od strzała, zaraz nachodzi filtr parafiną, letnie paliwo i się zabija. Noż kurczę, nerwy są niesamowite, a do tego kurczę, kawał bydlaka, śniegu nawalone. Ja nie wiem, jak takim kombajnem jechać. Kurczę, jeszcze na hydrostacie, nie mogę się przyzwyczaić. Ale jedziemy 18 na godzinę i tą prędkość będziemy utrzymywać. Mamy latarkę. O, musimy się wyminąć. Wyminiemy się jakoś, nic nie widzę za bardzo. Ale powiem wam, że hydrostat to jest, kurwa, to jest bajka. Przepraszam, to będzie trzeba wypikać to, co powiedziałem. Ale to pięknie chodzi. Tak się namęczyliśmy przy ściąganiu i przy załadunku tego kombajnu, że niestety, ale prezentacja już będzie w ciągu dnia, ale dopiero po nowym roku, bo ja zaraz jadę do Wrocławia. O 8 rano mamy umówiony serwis samochodu, a później jedziemy na Sylwestra, no. Zrobiliśmy taki patent, jeśli chodzi o ten filtr. Zabijał się pierwszy takie sitko na... Zobaczmy, damy trochę więcej obrotów, czy idzie? Idzie, dobra. Zabijało się sitko na tym szklanym filtrze zaraz poniżej zbiornika i wywaliliśmy te sitko w nadziei, że filtr ten górny przy silniku się nie zabije, bo silnik już jest ciepły, jest gorący, jeszcze jest taką pianką jak z materaca, jest obłożony trytką połapany.
Także no mam nadzieję, że będzie dobrze. Kurczę, kamery nie potrafię włączyć. Wydawało mi się, że potrafiłem, ale może trzeba to dłużej przytrzymać ten przycisk włączenia. Albo coś się stało podczas transportu. CB radio mamy zwykłe radyjko, kurczę, LEDowe oświetlenie. No jest luks. Kombajn bardzo zadbany, bym powiedział. W środku czyściutko, aż pachnie. Ale dokładnie jaki model, to wam powiem przy prezentacji. Niech was jeszcze troszkę ciekawość pomęczy. Byle nie stanąć we własnej wsi, bo będzie wstyd, będą się śmiali, kurczę, kupili, wymienił siekierkę na kijek, tak? Stryjek. Ale kurczę, pierwsze wrażenia z jazdy takim kombajnem, oprócz tego, że ja nie czuję, jaki on jest fest szeroki. I tutaj wyminąć się z tirem, to będę miał pełne portki, chyba że dopiero się nauczę. O kurde, mogłem się tam wyminąć. Ale nam mocno zjechał. A nie, no mam autostradę, ale wyhamujemy. Przede wszystkim trzeba uważać, bo jest tak ślisko, żeby zaraz się do jakiegoś rowu nie władować. Tu mam trochę wyżej, tu się z nim wyminiemy. Kurczę, no to jest fantastyczna maszyna. To jest przeskok naprawdę, naprawdę bardzo duży przeskok dla naszego gospodarstwa. Milowy dzień, jestem podniecony, więc pewnie bredzę, więc musicie tutaj to przeżyć. Pierwsza moja przejażdżka tym kombajnem to był zjazd z lawety, bo nie dałem się namówić, żeby wjechać, ani żeby dojechać do miejsca załadunku, gdzie to robiliśmy. Ale kurczę, powiem wam, że no to jest fantastyczne pierwsze wrażenia z jazdy.
Tylko żeby nam nie stanął. Falują obroty silnika? Nie, jest w porządku. Ja się go dopiero uczę. 19,5 km na godzinę. Ale się jedzie jak złotko. Naprawdę. Ale kompletnie jeszcze nie czuję wymiarów tego kombajnu, bo to praktycznie jest dwa razy większy kombajn <laughs> aniżeli to, co mieliśmy wcześniej. On praktycznie bez headera jest mało co węższy jak nasz z headerem założonym. I tak nie mam takiego wyczucia, gdzie się mi kombajn kończy. Na pewno to przyjdzie z czasem. Pierwszy raz jak jechałem naszym kombajnem 1157, to też o mało co nie trzeba było spodnie razem z majtkami zmieniać. A potem jeździłem z zamkniętymi oczami, tak prawdopodobnie będzie i z tym kombajnem. O kurczę, ta mi się odkleiła. Odkleiła mi się antena z CB Radia. I kurczę, powiem wam, pierwszy mój pojazd z gałką na kierownicy. Mała rzecz, ale powiem wam, że to trzeba chyba w ciągnikach zrobić. Bo się bardzo przyjemnie operuje. Śmiał się sąsiad, wyskoczył i powiedział, że na żniwa to już trochę za późno, jak się zapomniało skosić. <laughs> Także racja, już jest trochę za późno.
Przechodzi? Ledwo wjechałem, dobrze, że kuzyn nadjechał.
Co? Wykończyli. A coś zrobili z tym traktorem, czy tylko ta trasa?
Nie?
No to 11 ton waży, to tam się może wydawać, nic nie on. On to by wjechał, nie poczułby nawet tego traktora. No. Czego on? To się chwali, nie? <laughs>